Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam złoty ryż z warzywami. Wszystko jest w lekkim takim opakowaniu, idealnym do przynoszenia. Jest to produkt francuski. Mamy tutaj porcję 250 gramów. Kaloryczność całości to 385 kilokalorii, więc mała porcja, mała ilość kalorii. Sądzę, że niektóre osoby zjedzą w takiej formie, jak tutaj przygotował producent. Według mnie to jest bardziej półprodukt. Jeśli dodamy do tego odpowiednią ilość mięsa, to wtedy stworzy to kompletne danie. No i będziemy mieli oczywiście więcej kalorii. Ale każdy sobie takie może zjeść, jak tam uważa za stosowne. Gotowe do zjedzenia, więc teoretycznie można to zjeść nawet bez żadnego podgrzewania. Można to też zanurzyć w gorącej się wodzie, zamknięte opakowanie postawić i sobie jeść z tego, jakbyśmy nic nie dodawali, albo w standardowy sposób, jak to zwykle bywa, przełożyć do naczynia. Jeśli chodzi o skład, to nie mamy tutaj aż tak źle. Mamy tutaj ryż 84%, czerwona papryka, marchewka, kukurydza, groszek, olej słonecznikowy, naturalne aromaty, sól, stabilizator, biały pieprz. I to tyle. Konserwantu nie ma, no jakiś tam stabilizator jest, ale ogólnie skład nie jest taki zły. No najwięcej oczywiście mamy ryżu, więc warzyw jest niewiele, więc sądzę, że dodatek mięsny na pewno poprawi smakowitość tego dania. Tu mamy pokazane też, jak to przygotować na różne sposoby. No ale to raczej przecież jest proste. Każdy mógłby się domyśleć, jak to robić. Takich dań już kiedyś pokazywałem w różnych saszetkach z różnych firm, więc tym razem padło na akurat taką. Z tej samej firmy, marki jest jeszcze wiele innych dań wegetariańskich. No niektóre nie smakują idealnie, ale po dodaniu mięsa są już wtedy znacznie lepsze. No ale jak ktoś musi jeść bez mięsa taką małą ilość, jemu to wystarcza, no to jest ok. Tak to się w tej chwili przedstawia. No ja dodam sobie małą puszeczkę wieprzowiny.
No i wtedy jak dla mnie będzie to kompletne danie. Tak ryż plus same warzywa to trochę tak zbyt nudno i zbyt mało kalorycznie. No a z dodatkiem mięsnym będzie lepsze. Nie jest to tego mięsa też zbyt dużo. Każdy oczywiście może dodać ile sobie chce. Dla mnie akurat wystarczy taka ilość w zupełności. No i od razu lepiej to wygląda. Jeszcze jeden dodatek, bo ten ryż się trochę przypali w takiej postaci. Więc odrobina wody i można podgrzewać. No i mamy danie podgrzane. Ryż jest dlatego takiego żółtawego koloru, bo prawdopodobnie jest tutaj dodana kurkuma, tylko nie wiem czemu w składzie jej nie ma. No bo inaczej raczej tego nie da się zrobić niż z kurkumą. Nie ma tu może zbyt dużej ilości tych warzyw, no są one jak najbardziej widoczne. Danie nie jest jakieś przesuszone czy coś w tym rodzaju. No ta część wody na pewno wyparowała, którą tu dodałem, a przynajmniej się danie nie skleiło, nie przykleiło podczas podgrzewania do naczynia. No, najpierw powiedzmy taka wersja bez mięsa. Sam ryż bardzo dobry, nie jest jakiś przegotowany czy coś w tym rodzaju. Bardzo dobry po prostu smaku. No czuć te warzywka, ale raczej według mnie jest ich troszeczkę zbyt mało. To już wersja z mięsem.
No i z mięsem to już jest zdecydowanie lepsze. No, te warzywa jak najbardziej są tu widoczne, ale według mnie zdecydowanie jest ich tutaj za mało. No pomimo, że była tutaj sól, pieprz biały, który raczej nie jest taki intensywny jak czarny, więc jak dla mnie zdecydowanie trzeba to doprawić, przynajmniej pieprzem. No chociaż danie nie jest jakieś mdłe czy coś w tym rodzaju, to na pewno jeszcze pomaga dodatek mięsny. Jakby mięsa nie było, może by było nieco gorzej, chociaż akurat to mięso nie było jakieś tłuste czy coś w tym rodzaju. Jak coś byśmy tłustszego tu dodali, to ten tłuszcz by to jeszcze polepszył to. No ale w takiej formie z mięsem bez jakiegoś większego tłuszczu też jest to w porządku. No i po dodaniu pieprzu jest to zdecydowanie troszeczkę lepsze. No danie może nie jest jakieś rewelacyjne, nie ma tu jakichś składników, nie ma jakiegoś wow, ale do szybkiego zjedzenia w terenie, do szybkiego zrobienia obiadu jak najbardziej jest porządne. Oczywiście jakbyśmy w terenie robili ryż, to wiadomo, on się długo robi, a tak już gotowy w zasadzie tylko do podgrzania z dodatkiem mięsnym i w kilkanaście minutek mamy całkiem fajny, przyjemny w smaku obiad. Leśny obiad. A jak ktoś chce takie saszetki jeść sobie w domu, to jego sprawa. No ale też nie musi na szybko mieć to przygotowane, zamiast długotrwałego gotowania ryżu. No jakby tutaj dali nieco mniejszą ilość ryżu, a więcej warzyw, na pewno by było to nieco lepsze. Ale w takiej formie jak najbardziej jest to zjadliwe. I z tych wszystkich dań z tej samej firmy w takich saszetkach chyba to jak najbardziej mi odpowiada. Bardziej niż te tam makarony czy coś w tym rodzaju. Mam jeszcze jedno danie z tej serii. Zobaczymy, co tam będzie. Tam już nie będzie ryżu chyba. No po prostu ryż bardziej mi odpowiada niż makaron. Na pewno po doprawieniu da się zjeść to ze smakiem. Chociaż sam bym zrobił lepsze, bo po prostu dodałbym więcej warzyw.
Polecam dla osób, które chcą mieć coś na szybko, czyli ryż z małą ilością warzyw plus ewentualnie jakiś dodatek mięsny. A jak wolą coś zrobić samego własnoręcznie, no to dłużej to potrwa, no ale będą mieli to, co chcą mieć własne półprodukty niż takie przygotowane przez tą firmę. No ale ogólnie na pewno jest to produkt zjadliwy. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.